Asysta i prawie mógł być gol.
Ależ teraz okazja, no takie dośrodkowanie Bachty, centrostrzał.
No już pierwszy raz kapitan gości Marcin Gąsiorowski, Daniel Żukowski.
Tak wiele od...
Tymczasem Łuczak przed polem karnym schodzi na lewą nogę, Łuczak!
Zobaczmy. O, ależ słupek!
Słupek!
Ależ świetna teraz okazja Baryczy.
Jeszcze nie kończą zawodnicy Tomasza Horwata. Bąk przy linii bocznej.
I zobaczmy, jak rozegrają ten rzut rożny.
Piłka na Bogusławskiego.
Ależ zobacz, Bogusławski, no przyłożył jeszcze Grzelczak.
Z rzędu.
Twierdza Sułów.
Twierdza Sułów, tak. Twierdza w ogóle Barycz. Jeszcze teraz piłka na...
No teraz zobacz, ma okazję, ależ...
To była patelnia dla Tomaszewskiego. To zuje Kacprzak, gdzie ma posłać piłkę Łuczak. Podanie do Bąka.
Bąk, ale świetnie.
Bąk będzie sam na sam. Bąk położył Gąsiorowskiego, ale koniec końców jeszcze Barycz. Jeszcze jest tutaj Kacprzak. Co tu zrobią zawodnicy? Do lewej strony Bachta, który on już raz będzie centrował. Centrujesz? No centrujesz. Teraz do Grzelczaka!
Ależ teraz Grzelczak!
Tomaszewski.
Dośrodkowania.
Czekam aż w końcu uruchomią Bąka w tej drugiej połowie, bo jak na razie tylko prawą stroną.
Ależ świetnie.
Tymczasem ależ Bachta sieknął takim jakimś delikatnym wolejem, zewniaczkiem, nie wiem jak to nazwać.
Bachto, ależ kropnął. Roberto Carlos.
Tak.
Padła w tym roku bardzo boleśnie.
Z kretesem.
No ależ zobaczmy teraz!
Skret S M. Gol!
Grzelczak! No przełamał się wreszcie Piotr Grzelczak i to on wyprowadza Barycz na prowadzenie.
Wywołaliśmy tak jakby tą bramkę, sześćdziesiąta siódma minuta spotkania. Dobrze, teraz interwencja jeszcze Puchała.
Oż, teraz zobacz. No nie.
Kotowicz ma dużo miejsca, ależ obok bramki.
Oż, przestrzelił.
Taczy nie palił.
Zobacz, świetnie zagrał Kotowicz do Bachty, Bachta.
Smektała i sprzed bramki wybijają e, Lubanianie.
Ależ jakby nie zjadł obiadu teraz Kuba Smektała.
No tak. Zawodnicy trenera Horwata. Jest centra do Michalskiego. Michalski! I nad bramką, co on zrobił?
Muś!
No przecież to była patelnia, żeby dobić Łużyce w tym spotkaniu.
A.
Sami sobie winni zawodnicy Baryczy, że...
Partnerem kanału jest Centrum Piłkarskie Ślęza Wrocław Kłokoczyce.